Cześć, witam na kanale. Dzisiaj chciałbym zaprezentować akumulatorową szlifierkę kątową firmy Dewalt, model DCG405, która należy do rozbudowanego systemu elektronarzędzi Dewalt XR. Za samo body wraz z systemowym kufrem T-Stack trzeba zapłacić około 750 zł. Kufer wykonany jest bardzo solidnie, nie ugina się pod ciężarem. Posiada metalowe zapięcia, bardzo solidne, oraz gumową rękojeść przyjemną w dotyku. Tutaj mamy dwa konektory, za pomocą których jesteśmy w stanie podpiąć inne kufry sobą, co pomaga podczas transportu. Tutaj mamy miejsce na włożenie karteczki informacyjnej, na której możemy zamieścić swoje dane, czy też podpisać, co mamy w środku, co ułatwi szukanie odpowiedniego narzędzia. Wewnątrz znajduje się taka oto wkładka, którą możemy wyciągnąć i włożyć na przykład do środka coś innego. Ta wkładka jest przystosowana właśnie do tej szlifierki. Przejdźmy do samej szlifierki. Wykonana jest z tworzywa pokrytego gumą w tych miejscach, co się trzymają. Przekładnia wykonana jest z metalu. Mamy tutaj łatwe dojście do wnętrza przekładni. Odkręcając 4 śruby, mamy bezpośredni dostęp do wnętrza przekładni, co ułatwi wymianę smaru. W innych szlifierkach dotychczas, z którymi się spotkałem, trzeba było ściągać tarczę, trzeba było ściągać osłonę i dopiero można było ściągnąć dekielek i mieć dostęp do samej przekładni. Mamy tutaj beznarzędziową regulację osłony tarczy. Przekręcamy sobie na wybraną przez siebie pozycję. Od góry znajduje się przycisk od blokady tarczy. Mamy tutaj dwupozycyjną rękojeść pomocniczą. Możemy sobie ją zamontować po jednej i po drugiej stronie. W szlifierce znajduje się hamulec elektroniczny, który szybko zatrzymuje tarczę po wyłączeniu urządzenia.
Jest tu także elektroniczne sprzęgło, które minimalizuje przeciążenie urządzenia poprzez zatrzymanie tarczy, gdy ta się zablokuje. U dołu znajdują się siateczki zabezpieczające przed przedostaniem się pyłu do silnika. Mamy tutaj zasilanie akumulatorowe wszystkimi typami akumulatorów z serii XR oraz FlexVolt. Mamy tutaj zastosowany silnik bezszczotkowy, czyli silnik wydajniejszy i mocniejszy od silnika szczotkowego. Silniki bezszczotkowe mają mniejsze zapotrzebowanie na prąd. Gwint mocowania jest to standardowo M14, a średnica tarczy to 125 mm. Prędkość obrotowa tarczy to 9000 obrotów na minutę. Mamy tutaj zastosowany nietypowy nakrętkę do tarczy. Nie używamy tutaj klucza tego przystosowanego do tarcz, tylko klucz imbusowy. A teraz przejdźmy do testu. Podsumowując, z szlifierką DCG405 bardzo przyjemnie się pracuje. Za kwotę 750 zł otrzymujemy fajne narzędzie, które doskonale spisze się zarówno na budowie, jak i przy domowym majsterkowaniu. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz do lajkowania i komentowania filmów. Do następnego. Cześć!